Jesteśmy właśnie w Bonarce, więc od razu zobaczymy, co tam ciekawego w najmłodszym Lego Store w Polsce.
No jeśli chodzi o gratisy, to jest słabo. Dwa polybagi z Minecrafta i z Animal Crossing, ale była fajna zabawa z wyzwaniami. Trzeba zrobić pięć wyzwań przez pięć kolejnych tygodni z Lego. Tym razem córka musiała zbudować buta dla Sonika, który go znacznie przyspieszy. Zabawa była fajna, trochę elementów. Tutaj budowała właśnie swoją wersję. No i takie coś wyszło. Dostaliśmy smycz oryginalną Lego z takim, z taką plakietką na naklejki. A teraz przejdźmy do gablotek. Ta seria z Nike nie bardzo mi się podoba. Halloween zaczyna się. Straszny dwór, dynie, kolejny dworek, fajna sprawa. No i seria botaniczna też była. Tutaj święta już powoli, wieńce, Gwiazda Betlejemska, wszystko startuje w tym temacie. Modyfikacje w gablotkach i Królewna Śnieżka. Fajne. Harry Potter nie jest w formie moim zdaniem, słabe sety tym razem. No i Ninjago to wiadomo, wszyscy lubimy. No i trochę też tutaj Fortnite'a. Dzięki, jak coś chcecie więcej, zapraszam na kanał Markowe Klocki. Cześć!